Reprezentant Niemiec Patryk Bele i Caramba de Janeiro to najlepsza para konkursu Grand Prix, ale Marek Wacławik i Katmandu na drugim miejscu. Świetnie to wyglądało w rozgrywce, 11-konnej rozgrywce, ale tylko dwa bezbłędne przejazdy w rozgrywce. To pokazuje, że nie była łatwa. Jakub Patelka, dyrektor Cavaliady, jest gościem w studiu. Dzień dobry, panie dyrektorze.
Witam serdecznie.
No, trzymaliśmy kciuki i można powiedzieć, że jest się z czego cieszyć po tej rozgrywce.
Sport ma coś w sobie, że warto kibicować do samego końca i myślę, że Marek Wacławik, i tak jak stawialiśmy na Polaków, pokazał, że Polska naprawdę ma bardzo dobrych zawodników, którzy pokazują się już na parkurach, na tych wysokich parkurach. Tutaj czterogwiazdkowe zawody na bardzo, bardzo wysokim poziomie i w bardzo międzynarodowej stawce zawodników.
Marka Wacławika już mamy w strefie wywiadów. Prosimy bardzo, Karina Czechowicz i Marek.
Marek, wielkie gratulacje, to twój życiowy sukces. Drugie miejsce na tak prestiżowych zawodach, w takim konkursie, gdzie jeszcze w rozgrywce zobaczyliśmy zaledwie dwa bezbłędne przejazdy, w tym twój.
No zdecydowanie tak, to jest mój życiowy sukces. Nigdy jeszcze takiego dużego Grand Prix nie przejechałem na zero. Startowałem już kilka razy, ale zazwyczaj zdarzały mi się błędy, a dzisiaj wszystko wyszło perfekcyjnie.
Jakbyś mógł ocenić parkur tej rundy podstawowej i rozgrywki, to co byś tu wskazał za takie najtrudniejsze zadanie?
Dzisiejszy parkur wydaje mi się, że był troszeczkę łatwiejszy niż piątkowy. Przeszkody były oczywiście wyższe i to stanowiło trudność, ale jak dla mojego konia ta trasa była odpowiednia do takiej płynnej jazdy, utrzymania dobrego rytmu. Dla mnie największy problem to była ta linia na 5 fule do szeregu. No tam się troszeczkę Katmandu nie posłuchał mnie na lądowaniu, ruszył ze mną mocno i tam było ryzyko zrzutki, ale udało się bezbłędnie.
Ostatecznie drugie miejsce. Bardzo ci gratulujemy. Cieszymy się, że to Polak będzie na podium tego konkursu. Wielkie gratulacje.
Dziękuję bardzo.
My również dziękujemy, my również gratulujemy i cieszymy się, panie dyrektorze, i musimy też podkreślić, że pewnie nie byłoby takich dobrych występów w wielu konkursach Polaków, gdyby publiczność nie niosła.
No, jak finał Cavaliady Tour, to tylko w Krakowie przy największej publiczności, bo już wiemy, że poprzez te ostatnie 4 dni na trybunach zasiadło ponad 20 tysięcy osób. Żywiołowa reakcja na to, co działo się na parkurze.
Także serdeczne podziękowania dla wspaniałej publiczności i zapraszamy już dzisiaj na imprezę tu w Krakowie za rok, ale oczywiście no, nie mogłoby się obyć bez podziękowań dla naszych partnerów, dzięki którym to wydarzenie może się odbywać, zarówno dla przedstawicieli i dla miasta Kraków, dla naszego partnera głównego PKO Banku Polskiego, Totalizatora Sportowego, Orlenu, także dla tych wszystkich, którzy nas wspierają i pozwalają nam organizować tak wspaniałe wydarzenia. I muszę powiedzieć, że już dziś serdecznie zapraszam do kolejnego turu, który już niebawem, w tym roku jeszcze, 14-17 listopada, rozpocznie się w Warszawie.
To już wiemy, że kolejny tur 24-25, natomiast ten tur też miał swoje rekordy. Mieliśmy w konkursie barier rekord Kristapsa Neretnieksa 195 cm. Na trybunach rekordy. Było rekordowo w Krakowie i te cztery gwiazdki chyba to sprawiły po raz pierwszy w Krakowie.
Tak, trzeba powiedzieć, rekordowa stawka zawodników międzynarodowych. To na pewno poziom czterech gwiazdek spowodował. Spowodowała to ogromna pula nagród, ponad 1 000 000 złotych, ale też to spowodowało, że tu na trybunach znowu zasiadło więcej kibiców. Była niesamowita, najlepsza w całym turze fala meksykańska. Był bity rekord konkursu barier. No, taki finał to tylko można sobie wymarzyć.
Natomiast jest to oczywiście też finał Cavaliady Tour. Za chwileczkę dekoracja za konkurs Grand Prix, później dekoracje oczywiście za cykl Cavaliada Tour w skokach przez przeszkody. Te punkty za chwilę będą doliczone. Państwo podczas dekoracji się dowiedzą, jak to dokładnie wygląda. Możemy tylko powiedzieć, że jeśli chodzi o Puchar Świata, tutaj wiele się nie zmieniło. Kristaps Neretnieks, Angelos Tulupis i Sara Wingralkowa zakwalifikowali się do finału Pucharu Świata w Rijadzie, a my oglądaliśmy świetny Grand Prix i jeszcze zostajemy, bo jeszcze przed nami dzisiaj się będzie sporo działo.
To prawda, teraz trzy dekoracje konkursu Grand Prix, potem dekoracja rankingowa Pucharu Świata, dekoracja zwycięzców turu, no i jeszcze dwa konkursy przed nami, Cavaliada Future oraz Orlen Driving Tour. Także do późnych godzin wieczornych będziemy tutaj czuć emocje na tym parkurze.
Zakończymy powożeniem zaprzęgami parokonnymi Cavaliadę Krakowską i w połowie listopada spotykamy się w Warszawie. Dziękujemy bardzo. Jakub Patelka, dyrektor Cavaliady, był moim gościem. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
A my przenosimy się na parkur. Za moment rozpoczniemy cykl dekoracji.